Camerimage, doroczne święto autorów obrazu filmowego, które ściąga do naszego kraju czołówkę światowego kina na spotkania, projekcje, prezentacje, warsztaty, nagrody i bankiety. Ekipa A M A T V pojawiła się na końcowe dni festiwalu Camerimage i rzuciła się na wszelkie możliwe eventy, podglądając, podsłuchując i przesłuchując co i kogo tylko się dało. Co z tego się urodziło? Zapraszamy do oglądania. Już po pierwszym przejściu przez przestrzeń wystawową narzuca się pewien wniosek. Cyfryzacja technologii filmowej. Prócz zabytkowej kamery Panavision, na której kręcono Lawrence'a z Arabii, na stoiskach i wystawach nie można było uświadczyć żadnego sprzętu, który potrzebowałby taśmy filmowej jako nośnika obrazu. Tacy producenci jak Arri czy Panavision zaprzestali produkcji nowych kamer filmowych. Taśma filmowa wciąż oferuje najwyższą definicję obrazu wraz z jego szlachetnym, kinowym charakterem, tak drogim zwłaszcza starszym filmowcom. Jednakże osiągi flagowego produktu firmy Arri, Alexy, której matryca może pochwalić się dynamiką tonalną równą czternastu przysłonom i szczegółowością bieli dotąd poza zasięgiem kamer cyfrowych, sprawiły, iż w świecie profesjonalnego filmu wybór nośnika obrazu przestał być oczywisty. Firma symbol świata filmowego, Kodak, wpadła w tarapaty finansowe i zakończyła produkcję niektórych rodzajów taśm filmowych. Czy jesteśmy świadkami schyłku tradycyjnego filmu? W ten sposób można odebrać aktualne inicjatywy Kodaka Image is Everything, Protect It oraz Film Matters. Pierwsza mająca na celu uświadomienie, iż taśma filmowa jest najpewniejszym medium archiwizacji naszego dorobku filmowego, w przeciwieństwie do wciąż ewoluujących nośników cyfrowych, a druga uczulenie twórców, iż to taśma filmowa jest najdoskonalszym środkiem utrwalenia wizji artystycznej. Czy świat filmu opartego na procesach fotochemicznych, który praktycznie osiągnął apogeum swych możliwości, ma jakiekolwiek szanse w starciu z cyfrą? W tej kwestii głos oddajmy Marcinowi Koszałce, bohaterowi powstającego dokumentu W Starym Kinie, produkcji Akademii Multi Art.
Ja się staram robić wszystko, co się da na negatywie. Oczywiście jest coraz trudniej. Poznałem technologię cyfrową jako profesjonalny operator, żeby, żeby jednak się poruszać w tym świecie, bo to jest przyszłość. Natomiast widzę ogromną różnicę na korzyść negatywu, ale tą różnicę widzę tylko ja i moi koledzy i, i, i może jakaś mała grupa reżyserów i jakaś mały procent widowni, ponieważ to jest bardzo prosta sprawa, że producenci, wielkie koncerny wpuściły nam na rynek substytut.
I ten substytut jest na tyle dobry, dopiero jak oglądając, jakbyśmy mieli dwa ekrany i zobaczyli negatyw i obraz cyfrowy obok, zobaczylibyśmy, co jest piękniejsze.
Frapujący głos w tej dyskusji padł w trakcie panelu dyskusyjnego pod tytułem Jak nauczać sztuki operatorskiej, zorganizowanego przez Stowarzyszenie Twórców Obrazu Filmu Fabularnego i magazyn Film Pro, na który zaproszono przedstawicieli światowych szkół filmowych.
One of my biggest concerns with young filmmakers is um, set discipline, and we feel um, shooting film is one of the best ways to, uh, to teach and encourage a disciplined approach to shooting.
Jak utrzymują szkolni pedagodzy, studentów korci chodzenie na skróty przez łatwość kręcenia na cyfrze.
You are skipping the whole process of, uh, uh, of thinking about things, you know, in terms of lighting, contrast, exposure, et cetera. You just simply set up the camera, you see the image on the monitor, and then you try to ad- adjust things based on the monitor, you know. And I think it's a, it's a, it's a shortcut.
Stąd starania szkół filmowych, by utrzymać ćwiczenia na negatywie, co staje się tym trudniejsze, iż zaczyna brakować laboratoriów dostarczających kopie pozytywowe.
So we have to go to Mexico uh, to develop our film stock every time, which is uh, quite expensive.
Zarzucenie taśmy jako nośnika obrazu filmowego wiązałoby się z zarzuceniem dotychczasowej drogi, jaką musi przejść początkujący student szkoły filmowej, by stać się pełnoprawnym filmowcem.
All huge masters and young students agreed that film stock is something necessary, yes, something very which develops your craft, your imagination and your attitudes to filmmaking.
A co na to Michał Pakulski, autor zdjęć do Zabić Bobra, najlepszego filmu w konkursie filmów polskich?
Logika pracy operatora się nie zmieniła, zmieniło się tylko narzędzie i sposób zapisywania informacji, sposób zapisywania światła na nośniku. Czyli nie, nie są to halogenki srebra, tylko zapis zero, zero-jedynkowy, a cała logika, całe podejście do filmu, tego, co się chce, jak, jak można opowiedzieć daną historię, się nie, nie zmienia.
Kolejny głos, tym razem na temat zmieniających się standardów projekcji kinowej, padł ze strony Doroty Kędzierzawskiej, pomysłodawczyni projektu Polska Światłoczuła.
To, co się dzieje, jest nieuchronne, czyli przechodzenie z taśmy światłoczułej. Walczymy z D V D, również z Blu-rayami, znaczy nie puszczamy filmów z Blu-rayów, e, dlatego że to jest, e, no, w kinie powinno się pokazywać naprawdę z, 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 z świetnej jakości filmy. Mamy projektor D C P, e, także rzeczywiście projekcja jest, e, lepsza niż w niektórych kinach warszawskich, muszę przyznać.
Dużo, dużo bardziej wolę projekcję z, z taśmy i tu jest akurat, tu bym nie chciał, żeby taśma umarła, bo ona jednak nadaje jakiś taki szlajerek. Ta projekcja jest czasami brudna, Nie do końca dobra. No D C P jest tak dobre, że aż za dobre, że właśnie wszystko widać. A jak wszystko widać, no to, to jest, to jest za ostre, za, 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 no, za dobre po, po prostu.
Multum wydarzeń festiwalowych skupiło rzesze osób pasjonujących się filmem wokół pasjonujących osobistości świata filmowego, które dzieliły się swym wglądem w sztukę filmową w trakcie warsztatów i masterclassów. W międzyczasie na sali wystawowej w Opera Nova można było oddać się zabawom z technicznymi nowinkami, konsultacjom ze specjalistami i minąć się nieraz ze sławami, które przyszły tu dokładnie w tym samym celu co ty.
Why what?
Why the frog? The frog.
I don't know.
No, prawie.